Zadanie dziewiąte za trzy punkty, maj dwa tysiące dwudziesty trzeci rok. Rozwiąż równanie. Równanie, które tutaj widzimy, to jest równanie wielomianowe trzeciego stopnia i najlepiej to równanie rozwiązać tak zwaną metodą grupowania wyrazów, czyli można sobie pogrupować pierwszy z drugim oraz trzeci z czwartym, czyli metoda grupowania wyrazów. Gdy już pogrupujemy wyrazy, no to patrzymy, co można wyłączyć wspólnego przed nawias tych pierwszych dwóch. Wspólnym czynnikiem będzie x do potęgi drugiej i w nawiasie zostanie trzy, trzy x. No jeśli zabierzemy x do drugiej, to zostanie po prostu sama dwójka. Zamykamy nawias. Z kolejnych dwóch, co możemy wyłączyć? Będzie to wspólny element, to będzie liczba, czyli to będzie cztery. I dwanaście podzielone przez cztery to jest trzy x, osiem przez cztery to jest dwa i tu będzie minus dwa równa się zero. No i zawsze warto sobie sprawdzić poprzez przemnożenie, czy zgadzają nam się znaki x do drugiej razy x, czy x do trzeciej, minus dwa razy x minus dwa x do drugiej, minus cztery razy trzy x to minus dwanaście, minus cztery razy minus dwa to plus osiem, wszystko się zgadza. No i kolejną czynnością, którą wykonujemy, to zapisujemy w nawiasie jednym to, co zaznaczam, czyli x do potęgi drugiej minus cztery, to będzie jeden nawias, a drugi nawias to jest ten element wspólny, który tutaj nam się znajduje. Piszemy go tylko raz, czyli trzy x minus dwa równa się zero. No i dostaliśmy już postać iloczynową tego równania wielomianowego. A jak postać iloczynowa, to wystarczy jeden z czynników, znaczy każdy z czynników przyrównać do zera, bo wiemy, że zerem jest wtedy, kiedy jeden z czynników jest właśnie zerowy, czyli przyrównujemy x do drugiej minus cztery równa się zero, czyli x do potęgi drugiej równa się cztery, jest to liczba dodatnia, więc można obustronnie spierwiastkować, czyli x jest równe dwa. Pamiętamy, że tu będzie drugie rozwiązanie, x jest równe minus dwa. No i ten drugi nawias też do zera przyrównujemy, trzy x minus dwa równa się zero, czyli trzy x równa się dwa, dzielimy przez trzy, czyli x jest równe dwie trzecie i to jest nasze trzecie rozwiązanie. No i proszę spróbować samodzielnie rozwiązać kilka podobnych przykładów.